Jest 28 marca, to jest szósta niedziela Wielkiego Postu, Niedziela Palmowa. To jest ProjektOWCA, to jest nasza seria Bóg Mówi, w której uczymy się słuchać Bożego Słowa. Dzisiaj liturgia wygląda troszeczkę inaczej. Najpierw mamy Ewangelię, która towarzyszy procesji z palmami, która ma przypomnieć ten radosny wjazd Jezusa do Jerozolimy, która ma przypomnieć ten fakt, jak Jezus wjeżdżał na osiołków i ludzie kładli swoje płaszcze i palmy przed Jezusem, wołając Hosanna królowi Dawidowemu, Hosanna na wysokościach. Ludzie witają Mesjasza, króla, który wjeżdża do miasta. I ci sami ludzie potem w Ewangelii, którą czytamy w liturgii Słowa, będą krzyczeć na krzyż, ukrzyżuj go. Dlaczego tak się dzieje? Bo myśleli, że ten Mesjasz jest inny. I to, co dzisiaj jest ważne, to otwarcie uszu, otwarcie serca na usłyszenie i zaufanie Bogu w tym, co chce robić w twoim życiu, w tym, co chce robić w świecie, w tym, co chce robić w Kościele. I danie się poprowadzić Bogu, żebyśmy w naszej wierze wierzyli w prawdziwego Jezusa, w tego, jaki On jest naprawdę, nie w nasze wyobrażenie o Jezusie, bo ci ludzie, skandując Hosanna królowi Dawidowemu, Hosanna na wysokościach, wiwatowali na cześć Mesjasza, który był Mesjaszem ich marzeń i wyobrażeń, Mesjaszem, który miał wyprowadzić ich z niewoli rzymskiej. Oni spodziewali się króla, który przyjdzie, zmiażdży Rzymian i oni będą mieli wolny kraj. Tak się nie stało. I przez to, że oczekiwali źle, przez to, że myśleli źle, przez to, że źle to sobie wszystko poukładali, wymyślili, jest 2021 rok. I ten kraj nie jest wolny. 2000 lat minęło ponad. I mieszkańcy tego kraju dalej nie mają kraju, dalej nie mają świątyni. I wszystko się pogubiło w efekcie. I to samo może stać się w twoim życiu, jeśli będziesz źle wierzył, jeśli nie będziesz ufał w Bogu, jeżeli wrzucisz się w jakieś tory, które nie będą prowadziły do Boga.
Bóg daje nam Ducha Świętego. A Duch Święty daje nam dary. Znamy dary Ducha Świętego, tak? Dar mądrości, dar umiejętności, dar rozumu. Pierwsze trzy, nie? Dotyczą umiejętności rozumowania. Jeżeli sprzężemy nasz rozum z Duchem Świętym, Duch Święty nam będzie pokazywał, co robi, jak prowadzi Kościół do Boga, jak prowadzi każdego wierzącego do Boga. I przestaniemy się kłócić w ramach jednego Kościoła i mieć swoje zdania i opinie i wierzenia. A zaczniemy iść za Bogiem. Więc pierwsza Ewangelia, którą dzisiaj czytamy, zaraz na wejściu, to jest Ewangelia, która opisuje wjazd Jezusa do Jerozolimy, wjazd na osiołku. I mamy do wyboru albo 11 rozdział Ewangelii Marka, albo 12 rozdział Ewangelii Jana. No ale są troszeczkę inne i w zależności od tego, w jakiej jesteś parafii, będziesz miał albo tą, albo tą Ewangelię. Przeczytaj sobie obie. Pan Jezus wjeżdża w sposób uroczysty, witany jak król, wśród okrzyków, skandów. Przepiękny wjazd Jezusa. Szkoda, że tak jak mówiłem, część z tych ludzi oczekuje kogoś innego. Oczekuje, że wita Mesjasza wspaniałego, wielkiego króla, który zmiażdży nieprzyjaciół. On to zrobił. On to zrobił. On zmiażdżył na krzyżu, zmiażdżył nieprzyjaciół. Ale tych prawdziwych nieprzyjaciół. Bo jednym z pierwszych ludzi wyznających wiarę w Mesjasza jest kto? Jest rzymski żołnierz. Jest poganin. Prawda? Później, po tej Ewangelii przechodzimy do właściwych czytań z liturgii Słowa. I pierwsze czytanie pochodzi z księgi proroka Izajasza. Jest to 50. rozdział księgi proroka Izajasza. I prorok Izajasz mówi tak. Pan Bóg obdarzył mnie językiem wymownym. Ja się modlę o taki język. Bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. To też jest takie, to jest w ogóle proroctwo na temat Pana Jezusa. Tak, bo Izajasz dalej mówi, podałem grzbiet mój bijącym, policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem.
Pan mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem moją twarz jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. To jest proroctwo cierpiącego sługi Jahwe. To jest proroctwo o Panu Jezusie, który, znaczy Izajasz, prawie 1000 lat, widzi Jezusa, który będzie cierpiał, który będzie biczowany, któremu będą rwać brodę, który będzie opluwany i dosłownie, i w przenośni. Tak? Ale to, co do mnie osobiście mówi to czytanie, to budzi we mnie pragnienie, tak? Raz, żebym miał język wymowny, który polega na tym, żebym pomógł strudzonemu krzepiącym słowem. Ja modlę się o ten język dla siebie, ale też modlę się o ten język dla ciebie i chciałbym, żebyś ty też modlił się o ten język dla siebie, żeby każdy wierzący w Jezusa Chrystusa, tak? Te 2 miliardy ludzi na ziemi miało dar proroctwa, bo to jest dar proroctwa, który to potem święty Paweł tłumaczy w liście do Koryntian. Polega na podnoszeniu ludzi do góry, podnoszeniu ludzi do Boga. Tak, że jeżeli chrześcijanin otwiera swoje usta, żeby coś powiedzieć, to po to, żeby podnieść drugiego człowieka do góry. Druga rzecz, o którą się modlę, to modlę się o ucho. Bym umiał słuchać jak uczniowie. Tak? O takie serce słuchające się modlę. Modlę się o to, żeby Bóg otworzył mi ucho. I równocześnie, mając te dwie rzeczy, modlę się, żeby Bóg mnie wspomagał i żebym był nieczuły na obelgi. Tak? Żebym nie odpowiadał na poziomie krytyki, żebym nie odpowiadał nigdy na poziomie hejtu, ale zawsze odpowiadał krzepiącym słowem, podnoszeniem do góry. Tak? To wynoszę z tego czytania, które generalnie prowadzi mnie, bo w następną niedzielę będę świętował zmartwychwstanie Pana Jezusa. I to czytanie, patrzcie, ono ma nas otworzyć na Wielki Tydzień. Psalm 22 dzisiaj. To jest niesamowite, że król Dawid 1000 lat przed męką, śmiercią Pana Jezusa widzi cierpiącego Mesjasza i pisze o nim psalm. To jest ten psalm, który Jezus zaczyna śpiewać na krzyżu, chwileczkę dosłownie, minuty przed swoją śmiercią.
Żeby zrobić spoiler tym, którzy się jeszcze nie zorientowali, że to o nim śpiewał król Dawid. Tak? My myślimy, że Jezus śpiewa ten psalm, być może też tak jest, że on tak czuje. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Eli, Eli, lema sabachtani. Tak? Ale to jest pierwsza linijka psalmu, który w całości opowiada o męce i śmierci Jezusa Chrystusa, o męce i śmierci Mesjasza. Król Dawid widzi tak daleko, że patrząc 1000 lat do przodu widzi dziury w dłoniach i w stopach. Ja bym chciał mieć taki wzrok i taką bliskość z Bogiem, żeby Bóg mógł pokazać mi aż takie szczegóły. Więc Jezus, wisząc na krzyżu, przypomina tym, którzy stoją wokół krzyża, a są wierzący, a znają ten psalm, że to On, że to słowo się wypełnia, że On wypełnia Boże Słowo. Co do joty. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Wykrzywiają wargi, potrząsając głowami. Zaufał Panu, niech go wyzwoli, niech go ocali, jeśli go miłuje. To wygląda jak opis z Ewangelii, którą za chwilę będziemy słyszeć. A to jest 1000 lat stare wtedy. Sfora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców, przebodli moje ręce i nogi. Policzyć mogę wszystkie moje kości. Dzielą między siebie moje szaty, los rzucają o moją suknię. Ty zaś, Panie, nie stój z daleka. Pomocy moja, spiesz mi na ratunek. Będę głosił swym braciom Twoje imię. Będę Cię chwalił w zgromadzeniu wiernych. To jest ten sam psalm. Chwalcie Pana wy, którzy Go wielbicie. Niech sławi Go całe potomstwo Jakuba, niech się Go lęka całe potomstwo Izraela. Czyli to cierpienie Jezusa Chrystusa zapowiedziane przez króla Dawida. Ta zapowiedź, która ma 1000 lat w momencie śmierci Pana Jezusa. Czy czujecie, że ktoś coś w roku tysięcznym napisał? Tak? To było chwilę po chrzcie Polski. Nie? Mamy rok tysiączny, nie? Czy tam 1021 i ktoś pisze wtedy coś, co spełnia się kropka w kropkę dzisiaj. Czujesz to?
Ale do czego prowadzi ten psalm? Będę chwalił imię Boże. Będę głosił wszystkim imię Boże. Bo Bóg jest wspaniały. Czyli to, co Bóg robi, nawet ten moment wywyższenia Jezusa na krzyżu, który jest tragicznym momentem dla wszystkich, dla samego Jezusa, dla Jego mamy, dla Jego uczniów, tych najbliższych, tych dalszych. Wszyscy się rozpierzchli, tam nikogo nie ma, tylko Jan został. Tak? To jest tragiczny moment. Nawet zmartwychwstanie Jezusa nie będzie w stanie jeszcze wszystkich przekonać. To będziemy słyszeć historię zmartwychwstania już niedługo. Tak? Dawid już zapowiada, że to, gdzie mamy patrzeć przez ten tragiczny moment Wielkiego Piątku, na chwałę Bożą, która się realizuje. Drugie czytanie. Czytanie z listu do Filipian. To jest drugi rozdział listu do Filipian i przepiękny hymn. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stając się podobnym do ludzi. A w zewnętrznej postaci uznany za człowieka uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci i do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go nad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. I trzy rzeczy tutaj w tym czytaniu. Po pierwsze, Jezus Chrystus, Bóg odwieczny, o tym mówi sam początek Ewangelii według świętego Jana, tak? Że na początku było Słowo, Słowo było u Boga, Bogiem było Słowo. Wiemy, to Jezus, nie? Wszystko przez Jezusa zostało stworzone, wszystko dla Jezusa zostało stworzone. Potężny Bóg, tak? Staje się człowiekiem. I nie wiem, czy wiesz, Jezus Chrystus, przyjąwszy postać ludzką, stając się człowiekiem, stał się człowiekiem na wieki, na zawsze. Jezus Chrystus nie zdjął swojego człowieczeństwa, nie zdjął swojego bycia człowiekiem przy wniebowstąpieniu. Oczywiście, jako pierwszy żyje w uwielbionym, zmartwychwstałym ciele, które jest inne niż to nasze ciało, ale dalej żyje w ciele. I to ciało dalej ma dziury na rękach i na nogach. Nie wiem, czy wiesz. Tak? Czy ta decyzja Jezusa Chrystusa o wcieleniu Była decyzją na wieki. I w konsekwencji, w posłuszeństwie doprowadziła go aż do śmierci krzyżowej. I za to posłuszeństwo, i za to uniżenie Bóg go wywyższył. Tak? I jeśli ty będziesz posłuszny Bogu, dasz się Bogu prowadzić, jeżeli przyjmiesz postać sługi, Jezus mówił o tym często, i staniesz się posłuszny, Bóg cię też wywyższy. Kolejny rozdział listu do Filipian mówi o tym, że Bóg człowieka, każdego, posadził na tronie, tego, który jest w Chrystusie. Na wysokościach. Tak? I teraz tak, Jezus został posadzony, dostał imię ponad wszelkie imię, aby na Jego imię zgięło się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. Imię Jezusa jest największe, tak? Jakiekolwiek imię weźmiesz, musi się ugiąć pod imieniem Jezus, tak? I to też musi mieć odzew, i to jest ta druga rzecz, oddźwięk w naszym normalnym, codziennym, chrześcijańskim życiu. Weźmy sobie takie imię rak. Albo cukrzyca. Albo jakakolwiek inna choroba, która ma imię, tak? Ona, i tego doświadczamy w Kościele, w bardzo wielu miejscach Kościoła, ugina się pod imieniem Jezus i znika. Nie ma takiego imienia, które byłoby większe od imienia Jezus w moim życiu. Tak? Pomyśl nad tym trochę. Wywróć swoje myślenie, żeby zacząć myśleć w ten sposób, że Jezus, imię Jezus jest większe od wszystkiego, co możesz nazwać w swoim życiu. I trzecia rzecz. Czy wyznałeś, czy twój język jest jednym z tych wszystkich języków, które wyznają, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca? Jeśli nie, to zrób to teraz. Powtórz ze mną. Jezus Chrystus jest Panem. Jezus Chrystus jest moim Panem. Ku chwale Boga Ojca.
Nie będę mówił o dzisiejszej Ewangelii. To jest 14 rozdział Ewangelii Marka. W tym roku czytamy mękę i śmierć Jezusa Chrystusa z podziałem na role z Ewangelii Marka. Jest to 14 do i 15 rozdział Ewangelii Marka, opowiadając po kolei. Ewangelia Marka jest to fragment głoszenia, czy to jest całe głoszenie świętego Piotra, nie? Jakby naocznego świadka tego wszystkiego, co się działo. Marek jakby mówi się, że Marek spisał kazanie świętego Piotra i to jest jego Ewangelia, nie? Czyli jakby jest to relacja bezpośredniego świadka, jedna z bezpośrednich relacji tego, co się działo. Każdy z ewangelistów patrzył troszeczkę inaczej na to wszystko, dlatego warto rozważać wszystkie Ewangelie. I chciałbym, jakby rozważając Ewangelię, wrócić do tego jednego szczegółu, o którym mówiłem na początku. Bo tu będziemy mieli ten tłum, który krzyczy: na krzyż z nim, ukrzyżuj go, zabij, nie chcemy takiego Mesjasza. Odrzucamy to, co Bóg nam dał. Bo ten Mesjasz, którego oczekiwaliśmy od tysięcy lat, nie zgadza się z tym Mesjasz naszych oczekiwań, nie zgadza się z Mesjaszem tym, który Bóg nam zesłał. Więc to nie jest Mesjasz. Bardziej ufam swoim oczekiwaniom niż Bożemu działaniu. I czy tak przypadkiem nie dzieje się w moim życiu? To jest na dzisiaj ważne. To jest bardzo ważne, żeby w tą niedzielę palmową usiąść z tym pytaniem. Czy Jezus Chrystus, w którego wierzysz, jest prawdziwym Jezusem Chrystusem? Czy szukasz, jaki jest, co mówi, jak mówi, jak brzmi ton Jego głosu? Moje owce znają mój głos. Znasz Jego głos? Czy jest Jezusem, którego sobie wyobraziłaś, wyobraziłeś, który jest Jezusem twojej wyobraźni, twoich oczekiwań? Ja wolę tego prawdziwego. Wolę go poznawać, odkrywać każdego dnia z innej strony. Być głodnym, żeby go poznawać więcej, bardziej, mocniej. Zakochiwać się, rozkochiwać się w nim.
Żeby móc rozwijać tą miłość i tą znajomość na wieki. Dlatego nie wiem, czy ktoś z was śledzi naszego Instagrama. Czasem na Instagramie, nie za często, ale wrzucam takie troszeczkę dokuczliwe, uszczypliwe teksty z Pieśni nad Pieśniami, porównując to miejsce, w którym stoję w mojej wierze, z tym, co mówi Pieśń nad Pieśniami, o relacji między człowiekiem a Bogiem. Zachęcam, zachęcam. Gdzieś tam pod filmem jest, czy pod podcastem jest link do naszego Instagrama, a przynajmniej do Facebooka. Powinien być. I kolejna rzecz, to troszeczkę pójdę za ojcem Szustakiem, bo o tym nie wiedziałem, a usłyszałem od niego. Ten moment, kiedy ludzie krzyczą krew Jego na nas i na dzieci nasze. Tak? My często modlimy się do krwi Chrystusa. Krew Chrystusa nas obmywa, oczyszcza, prowadzi do zbawienia. Ten okrzyk za Piłatem umywającym ręce, tak? Był tak naprawdę okrzykiem: chcemy Twojego zbawienia. I to prowadzi tych ludzi do zbawienia. Wsłuchajcie się w te słowa męki, śmierci. I zobaczcie, zobacz, gdzie jesteś. Gdzie jesteś? I jak wygląda Twoja relacja z Jezusem Chrystusem. Nasze następne spotkanie to się jeszcze okaże, bo zastanowię się, czy zrobić rozważania na Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielką Sobotę, i Niedzielę Zmartwychwstania, czy tylko na Niedzielę Zmartwychwstania, żeby nie przeszkadzać. To jeszcze muszę się o to wszystko pomodlić. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia wkrótce. Zapraszam, zachęcam do subskrybowania, zachęcam do lajkowania, zachęcam do udostępniania tego filmu czy podcastu swoim znajomym. Zapraszam na nasz kanał YouTube, zapraszam na naszą stronę na Facebooku, wkrótce będę zapraszał na naszą stronę internetową również. Zapraszam na naszego Instagrama i to chyba wszystko, co do tej pory jest. Wszystkiego dobrego, kochani. Niech Duch Prawdy objawi nam prawdę, każdemu z nas, o nas samych. Jak wygląda nasza wiara w Jezusa Chrystusa i czy wierzymy w Niego w sposób prawdziwy, czy wierzymy w prawdziwego Jezusa Chrystusa, czy w Jezusa Chrystusa naszych wyobrażeń tylko. I niech przemieni naszą wiarę. Amen!